Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak ułożyć kostkę Rubika trzy na trzy. Dobrze, najpierw sobie ją pomieszamy, bo przecież jak jest taka, to już jest ułożona. Więc sobie pomieszamy. Pa- pokażę Wam, jak się miesza. Góra, lewo, dół, prawo. I tak dziesięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Może być ile razy chcecie. Dobra. I przechodzimy do fazy numer dwa. Ok. I teraz musicie zrobić tutaj tak jakby stokrotkę. Dobrze. Właśnie, dobra. Robimy. Ok. Mamy taką stokrotkę. I teraz musi być, tutaj mamy biały i tu pod białym musi być takie coś. W sensie, żeby był taki sam kolor jak środek. I wtedy możemy obrócić kostkę dwa razy, żeby ten biały, który był tutaj i się styka z tym, tym, z tym środkiem, tym samym kolorem, był na dole. Ok. I tak robimy ze wszystkimi. Jakby nie było, na przykład jest tak, to po prostu przesuwamy. I jak mamy już taki plus i uwaga, jak zobacz, znajdziecie tutaj narożnik, to nic się nie bójcie. Narożniki w tym kroku nas nie interesują. No więc, następny krok. Jeśli macie już takie wszystkie tutaj, to czas na narożniki. No, pierwszy mi się trafi, że ma do góry biały. I co w takiej sytuacji zrobić? Oczywiście wyszukujemy takie kolory, ale widzicie, że jest na odwrót. I jakby, jakby w sensie, jakby był tak, to musi być takie coś, że tutaj są, jest słupek, tak jakby, i tutaj musi być taki sam kolor. Ale wróćmy do naszej kostki. I w naszej sytuacji jest bia tutaj. I pokażę Wam, co w takiej sytuacji zrobić. Robimy tak. Tak. I tutaj. I teraz dwa razy. To jest bardzo ważne. Nie robimy raz, bo wtedy będzie tutaj. Robimy dwa razy. I wtedy, patrzcie, pięknie nam się ułożyło. I robimy teraz tak.
I robimy oczywiście ze wszystkimi. Tutaj tak samo. Hmm. Hmm, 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 hmm. Ok. I mamy ostatni. Świetnie. I tak robimy ze wszystkimi. Gdy mamy już je, patrzcie, macie, mamy już białą ściankę ułożoną i tutaj. Jeśli tak nie macie, musicie nie poprawić i cofnąć filmik. Jeśli chcecie oczywiście ułożyć. Dobra. Czas na kolejny krok. W kolejnym kroku będziemy tutaj te narożniki, czyli te krawędzie tutaj dopasowywać. Pie-, będzie, nazwijmy to, że to jest ściana. O, to jest ściana. I to będzie nasz budowlanie, budownik. Okej. I jeśli macie tutaj pomarańczowy, a jeśli tutaj macie zielony, to i tu jest zielony, to odchodzi, to odkręcacie ten, ten klocek od zielonego. Tak jak ja. Że tu jest zielony i tu jest. Więc robicie tak. Ok. Ok. Wychodzi budowlaniec, żeby odebrać przed, przed ścianę. Przyjeżdża kawał cegła i niesie ją i montuje. Ok. I tak robimy wszystkie. Wychodzi, przyjeżdża, zabiera, montuje. I uwaga, bo jest kolejna ważna sytuacja. Jest, może być czasami takie coś, że tylko nie wiem, czy mi to, to uda, bo ja tego czegoś akurat nie mam. Yy, spróbuję z-, zrobić. No, chociaż nie wiem, czy mi się to uda. No, raczej się nie uda. No dobrze. Hmm. Aha, okej. Dobrze, chociaż tak zrobię. No dobrze. No skoro mu to robię, to dobrze. Musi, musi, muszę wam to pokazać. Kiedy naro-, kiedy krawędź, kiedy cegła jest na swoim miejscu, ale włożona jest źle. Widzicie, jest dobrze włożona na tym swoim, swoim miejscu, ale jest źle, wid-, odwrotnie włożona, widzicie? I, i, i prośba, nie róbcie na razie nic. Ja wam pokażę, co robić, później wy to zróbcie. No więc, Najważniejsze jest, żeby nie niszczyć od razu całej kostki. I jeszcze jedna ważna rzecz, której wam wcześniej nie powiedziałem. Jak widzicie, włożyliśmy wszystkie krawędzie oprócz tej. I bardzo ważna rzecz. Jeśli włożycie, to wszystkie cegły nie mają koloru żółtego. I nie są narożnikami. No więc, co zrobić, gdy jest takie coś? Teraz musicie wziąć taką cegłę. Powiedzmy, że to będzie młotek. Idzie kupić, idzie, kup, kupił, wyburza ścianę. Ok, przyjeżdża nowa, wychodzi, przyjeżdża nowa cegła i montuje. I takim sposobem mamy już zrobione dwie linijki. Czas na krok trzeci. Nie będziemy teraz układać tego rządku. Będziemy teraz robić tutaj plusik. Wszystkie rzeczy, które możecie spotkać, to na przykład taka sytuacja. Jeśli taka będzie, no to jeśli macie naklejki, to możecie sobie spo- spokojnie przekleić, bo jeśli jest taka sytuacja, to jest źle. No, tak, źle. No więc się wtedy nie da ułożyć. A jeśli nie macie naklejek, to zasada prosta. Musicie od nowa ułożyć kostkę. Okej. Albo odczepić elemencik. To ja muszę przekleić szybko, bo mam naklejki. A ja nie chcę od nowa układać i wam wszystkiego pokazywać. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, co jest grane. Nie chcę wam wszystkiego pokazać. Okej. I kropeczka. Kropka. Po prostu kropka. To jest pierwsza sytuacja. Druga sytuacja. Elka. Tutaj się nie przejmujcie. To jest Elka. Tutaj Elka. Trzecia sytuacja. Minus. Minusik. Czwarta sytuacja. Plusik. Jak macie plusik, nie musicie nic robić. Ale jeśli nie macie plusika, powiedzmy, że mamy Elkę, to trzeba zrobić, wybierzcie sobie jakąś ściankę, przechylcie ją tak i zrobicie cyk. Góra, lewo, dół, prawo. Jeśli teraz macie minusik, to zrobicie jeszcze raz. Góra, lewo, dół, prawo. I aha, jeśli macie, jeśli wtedy mieliście kropkę zaczynałem, to musicie zrobić trzy takie cykle. Jeśli macie L-kę, dwa. Jeśli macie minus, jeden. A jeśli macie plus, zero. Ok, jak mamy już plusik, przechodzimy do następnego kroku. W następnym kroku ułożymy wszystkie żółte krawędzie. Na mojej kostce mamy już dwa. Ok. No to świetnie się ułożyło. Jak macie z przodu, musicie zrobić cztery cykle. Cztery cykle. Jak macie tutaj z boku, to musicie zrobić dwa. Dwa.
I ważne jest, i prośba, teraz też odłóżcie kostki, zobaczcie, co ja robię i później od-, zrobicie jeszcze raz. Wy teraz robicie. Ok. Jak macie tak, to góra, lewo, dół, prawo i takie cztery cykle. Jeden, góra, lewo, dół, prawo. Drugi, trzeci, czwarty. I nie wpadajcie w panikę, jak się wam zniszczy kostka. To jest naturalne. I teraz, i teraz nie lecicie jakoś tak i tutaj robicie, tylko przy, jakby, przy, przy, jakby później bierzecie to i robicie ten. I teraz mamy, i tutaj robicie, gdzie robiliście pierwszy. No więc, jak macie tutaj, to robicie dwa cykle. Jeden, dwa. I teraz kolejny krok. Eee, w tym kroku musicie zrobić prawie całą ułożoną ściankę. Ale żeby tu był inny kolor. Tutaj. Żeby tu był żółty, a tu był inny kolor. Tu. Jeśli nie ma, to uspokajam, już tłumaczę. Wtedy musicie zrobić takie coś. Na przykład powiedzmy, że, że to jest śnieg i ktoś jedzie z przyjacielem na nartach. Jadą, kolega skręca, ty jedziesz, jedź, je, zjechałeś już z górki, jedziesz na, idziesz na, jedziesz na wyciąg, twój, później jedziesz kawałek, twój kolega wsiada, później wyskakujecie, zjeżdżacie jeszcze raz, chodzicie na wyciąg i wjeżdżacie na górę. I na kostce, jak na kogoś kostce nadal nie ma, to robicie, to jest zasada prosta, nadal robicie. Jedziecie, twój kolega skręca, ty jedziesz, jedziesz na wyciąg, jedziesz wyciągiem i tak dalej. Jeśli nadal nie mam, to robię jeszcze raz. Dobra. I teraz patrzcie, jak macie takie coś, musicie to podłożyć pod kostkę, żebyście mieli tutaj, a tu był biały. I okej. I robicie jeszcze raz. Jedziecie, kolega skręca, jedziesz dalej, jedzie, idziesz na wyciąg, jedziesz, twój kolega wskakuje i je-, wracacie jeszcze raz. Idziecie na wyciąg i jedziecie. I teraz patrzcie, wszystkie ścianki są te, ale no i jedna jest ułożona. I teraz No, jedna, jedna ścianka powinna być ułożona. Jeśli są dwie, no to niestety musicie jakoś, to niestety wasza kostka jest zepsuta. Jeśli w ogóle nie ma, to zaraz poczekajcie. To, to poczekajcie. I wam zrobię. I pokażę wam, co musicie w takiej sytuacji zrobić. Ok. Dobrze, to za chwileczkę. Tylko sobie zrobimy małe co nieco, bo ja mam ułożone. Ok. Jeśli nie macie na żadnej ściance pełnej ścianki, to proste. Wybieracie sobie jakąś ściankę, ale nie białą ani nie żółtą. Taką, która ma takie coś. Moja to jest czerwona. I robicie taki cykl. Autobus jedzie, dużo pasażerów wysiada, jedzie, dużo wsiada, jedzie, wysi- wsiada, jedzie, wysiada. I, i wraca na pętlę, wszyscy wysiadają i jedzie do zajezdni. I patrzcie, jeśli macie dwie i macie naklejki, spokojnie możecie sobie przekleić. Jeśli macie kostki, w sensie, że macie już gotowe kolorowe ścianki, musicie coś tam przyczepić. Ok. Przyczepić. Ok. I teraz jak mamy jedną ściankę, to jest jeszcze raz autobus jedzie, dużo wysiada, jedzie, wy, wsiada, wsiada, wysiada, jedzie na pętlę, dużo, wszyscy wysiadają i wraca. I takim sposobem ułożyliśmy kostkę Rubika. Kostka Rubika jest trzy na trzy. No. Prosimy, proszę o zostawienie subskrypcji pod tym filmem, jeśli chcecie, że chcecie jeszcze więcej filmów, jak ułożyć kostkę Rubika. Na pewno będzie jak ułożyć kostkę Rubika trzy na trzy, dwa na dwa i cztery na cztery. To znaczy jest, jest trzy na trzy. Ale nie wiem, będzie tylko cztery na cztery, trzy na trzy i dwa na dwa. To są wszystkie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, proszę, proszę, zostawcie subskrypcję. Moja kostka was też prosi. Zostawcie subskrypcję!